Najlepszy beneficjent Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego. Gmina Miasto Koszalin. Gmina Miasto Koszalin, drugi co do wielkości ośrodek edukacyjny w województwie zachodniopomorskim, wraz ze szkołami aktywnie pozyskuje fundusze pochodzące ze środków Unii Europejskiej. Dzięki temu mieszkańcy mogą korzystać z efektów realizowanych projektów i podnosić swoje kompetencje i kwalifikacje.
Fundusze europejskie pozwalają nam inwestować w uczniów, w nauczycieli, w rodziców, bo i takie formy wsparcia realizujemy.
Jednym z realizowanych przez beneficjenta przedsięwzięć jest projekt Wsparcie na starcie. Zakłada on m.in. indywidualną pracę z uczniem, nauczanie oparte na metodzie eksperymentu i doskonalenie zawodowe nauczycieli.
W szkole pojawiły się komputery przenośne, pojawiły się tablice interaktywne, wizualizery. Ten sprzęt ma przede wszystkim pomóc w ciekawy, atrakcyjny sposób prowadzić zajęcia.
Wszystkie te działania pozwalają na osiągnięcie efektu synergii, dzięki czemu Koszalin może zapewnić mieszkańcom dostęp do wysokiej jakości usług edukacyjnych.